Co wy myślicie, że mnie nie stać na innego faceta porządnego?
3.00 zł.
Matkobica tutaj z wami siedzi.
Na co ty myślałeś? Ja nie jestem niewolnicą Izaura.
Patrz, kto ucierpiał. Jestem matkobica, widzisz?
No. Jo, no nie, mam nie gadać z nim.
Dla wszystko szczerze, no.
Wiesz, że najgorsi teraz siedzą, nie?
Matkobica.
Kurwa ja nie się jebać ci to powtórzyć kurwa.
Dobra, drzwi zamykaj, tam nie masz nic do powiedzenia. Jesteś ani mężem, ani nikim.
Ty sam biłeś matkę gruby frajerze.
Jo.
3.00 zł z.
Tak, mamy, zanim były streamy, mamę broniłem, palec mam złamany, ja byłem w szpitalu, ja mamę broniłem jako 10-latek, 12-latek, jak były ojciec, znaczy były facet mojej mamy, ojciec mojego brata, jak rzuca moim bratem, co miał roczek, ja jako dzieciak wstawałem w obronie mojej mamy i mojego brata, cioty walone. To ja mamę broniłem.
Oni gówno wiedzą, to wiesz. Nie będziemy wnikać w te szczegóły, bo chciał skurzyć.
Aj, ale słuchaj, ja nie pierwszy streamuję tam,
Jo.
Kurwiki kurwa
wiem.
Jo.
zniszczymy cię jesteś kurwa biłeś swoją matkę 3.00 zł z.
Jo, dobra. Już nie będziemy gadać. Szkoda słów.